Cześć, witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim dzisiaj witam fanów gry Diablo. Może niekoniecznie Diablo trzy, ogólnie całej serii Diablo. Dzisiejszy odcinek, tak jak na pewno już wiecie z tytułu, będzie poświęcony temu, czy Blizzard szykuje nową grę, na przykład Diablo cztery, nazwijmy ją w ten sposób roboczo, ogólnie grę z uniwersum Diablo w najbliższym czasie. Będzie chciał zacząć pracę, albo już się zaczęły prace nad tego typu tytułem. Przyjrzałem sobie ostatnio dość sporo artykułów na różnych stronach związanych właśnie, nie chciałbym powiedzieć z tym newsem, ale z tymi spekulacjami. A teraz zrobimy sobie zwykłą jakąś tam szczelinkę w tle, żeby coś się działo, a ja podzielę się z wami moimi spostrzeżeniami i domysłami, bo w tym momencie jeszcze nic nie wiadomo <clears throat> oficjalnego. I przede wszystkim tak, takim najważniejszym newsem, który rozpędził lawinę domysłów, była praktycznie oferta pracy, informacja na oficjalnej stronie Blizzarda. Zrobiłem sobie notatkę. Blizzard Entertainment poszukuje reżysera gry, mającego na swoim koncie piękną listę wydanych gier klasy A A A A, trzy razy A, nie cztery, trzy razy A, który poprowadzi serię Diablo ku przyszłości. Więc biorąc pod uwagę, że jakiś czas temu e, reżyser gry Diablo trzy, Jay Wilson, wieloletni reżyser, e, odszedł na emeryturę i też biorąc pod uwagę to, że, że ostatnio mieliśmy bardzo, bardzo udaną premierę gry Overwatch, <clears throat> którą bardzo intensywnie gram też, to można się spodziewać, że Blizzard w tym momencie stwierdził, ok, to jest dobry moment, żeby wziąć się za nowy projekt i tym nowym projektem właśnie może być nowa gra z uniwersum Diablo.
Zdolność nie jest jeszcze gotowa. Jeszcze nie gotowe.
Do końca nie jestem przekonany, czy ta gra będzie się nazywała Diablo cztery. Wydaje mi się, że bardziej będzie to połączenie, no bo wiadomo, Diablo, Diablo trzy, nazwijmy to w ten sposób, jest grą
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Jeszcze podwójne są? Nie, chyba nie już. Jest grą R P G, tak? A myślę, że teraz nowa gra, która powstanie z uniwersum Diablo, która zastąpi Diablo trzy za jakiś czas, będzie takim połączeniem gry R P G z grą M M O.
Zdolność nie jest jeszcze gotowa.
I wydaje mi się, że, że Blizzard nie zrobi nowej gry Diablo w podobnym kształcie, jak to zrobił z, z Diablo trzy.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
W tym momencie przypuszczam, że postawią bardziej na M M O, na rozgrywki online'owe i będzie to właśnie takie połączenie gry R P G z M M O. Znaczy, przypuszczam, że nie będzie stricte
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
części fabularnej, którą, jak wiecie, każdy z nas musiał przejść wielokrotnie. Za pierwszym razem pierwsze te dwadzieścia trzydzieści godzin było to bardzo fajne, ale docelowo potem wszyscy grali, robili po prostu sobie szczelinki, potem głębokie szczelinki
Zdolność nie jest jeszcze gotowa.
i raczej już tym się nie zajmowaliśmy, a w tym momencie wydaje mi się, że robi się takie gry, które pochłoną nas na wiele, wiele, wiele godzin, tak jak na przykład Overwatch, czy,
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
czy Heroes of the Storm, czy, czy nawet, nawet sama karcianka Blizzarda. Chociaż jej nie można porównywać nawet do, do gry Diablo trzy. Ale chodzi mi o to, że Blizzard śledzi, śledzi trendy i widzi, że większość gier naprawdę popularnych są to gry związane z online'em, tak? Sam, samo uniwersum Diablo ma bardzo, bardzo duży potencjał, ma bardzo dużo fanów. Jest to bardzo, bardzo popularna gra. I teraz myślę, że wezmą się za nowy tytuł, ale on do końca nie będzie przypominał Diablo trzy. Mam nadzieję, że wezmą najlepsze rzeczy z Diablo trzy.
Zdolność nie jest jeszcze gotowa.
To znaczy girowanie, rozwój postaci, buildy, to wszystko było super. Nawet, nawet głębokie szczeliny, czy no, no tryb przygody nie do końca, nie do końca był tym, co, co było najlepsze w Diablo trzy.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności. Strażnik szczeliny tu jest.
Okay. Nie mogę przejść.
Okay, zbierzmy tutaj wszystko. Nie było tym najlepszym. Więc myślę, że pewne rozwiązania techniczne, jeżeli chodzi o pomysł na rozwój postaci, na gierowanie, na buildy, na giery, pewnie przejmą, ale ta część, która była słabsza w tej grze, przypuszczam, że będzie ograniczona do minimum. Poza tym, robiąc, robiąc grę R P G M M O, mogą to zrobić o wiele, o wiele, o wiele szybciej. I co? To chyba by było na tyle. Na pewno, na pewno jakąś informację dostaniemy na BlizzConie w listopadzie, czwartego piątego listopada. Trzeba będzie tam bardzo, bardzo intensywnie śledzić. Ileś tam osób mówi jeszcze, że to może być dodatek do Diablo trzy. Znaczy optymalnie by było, gdybyśmy dostali informację, że jest tworzona nowa gra z uniwersum Diablo. Nie mówię o żadnych datach, bo przypuszczalnie tą grę, jeżeli w tym momencie się za nią zabierają albo się zabrali jakiś czas temu, to przypuszczalnie tą grę zobaczymy najwcześniej w dwa tysiące osiemnastym roku, więc za dwa lata. Ale fajnie by było, gdybyśmy jeszcze w międzyczasie dostali jakiś dodatek do Diablo trzy. Drugie, drugie D L C, drugi dodatek. To by było fajne, żebyśmy mieli co robić przez ten czas. No i za jakiś czas na pewno będzie coraz więcej informacji o nowej grze z uniwersum Diablo, jakaś tam będzie alfa, może będzie potem jakaś beta, więc cały czas powinni dawać nam coś, czym będziemy mogli się zająć. Tak jak widzicie, dużo, dużo informacji, znaczy dużo informacji, dużo takich skrawków informacji, ale widać, że hype jest, bo ludzie pamiętają o grze Diablo trzy, chcieliby dostać nową grę z Diablo i myślę, że to jest tylko kwestia czasu po super, super premierze Overwatcha, że Blizzard zabierze się za, tak jakby nie patrzeć, swoją sztandarową e, grę, która troszeczkę została zapomniana. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piszcie komentarze, piszcie, co myślicie na ten temat, czy to są tylko plotki. Zresztą nie do końca są plotki, no bo jest konkretna informacja. Potrzebujemy nową osobę, która poprowadzi dalej uniwersum Diablo. Więc albo dodatek, albo nowa gra. Myślę, że bardziej, że nowa gra. Okej, dobra. To co? Ocencie i do zobaczenia w następnym nagraniu. Na razie jeszcze z Diablo trzy. Pa, pa.